Wiecie co? Czasem się naprawdę cieszę, że jestem fanem niszowych serii gier. Przez takie działanie mogę uniknąć psucia dobrych wspomnień przez duże korporacje, które są zaślepione swoimi pieniędzmi. Ustalmy sprawę jasno. Take-Two jest w posiadaniu Rockstara, jak i samego Hangar 13. Nie muszę chyba przypominać, że rok temu Take-Two pozwoliło stworzyć odnowioną trylogię Mafii, zaś sama trylogia zawiera remake pierwszej części oraz remaster drugiej części, a trójkę wypuścili ze wszystkimi dodatkami. Jakby nie patrzeć, tylko pierwsza Mafia wymagała tutaj pełnego remake'u i go dostała. Więc czemu takie GTA 3 nie dostało remake'u mimo tego, że jest tym pierwszym oraz najstarszym GTA w 3D? W sumie jakby nie patrzeć, to każde GTA z trylogii potrzebuje przynajmniej porządnego remastera. Druga i trzecia Mafia mogła się zadowolić samym remasterem, bo dwójka wyszła w 2010, a trójka w 2016. Natomiast GTA 3 wyszło w 2001 roku, Vice City w 2002, a San Andreas w 2004. Ale czemu Take-Two wraz z Rockstarem postanowili zrobić słabiutkie remastery zamiast porządnych remake'ów? Chyba wszyscy znamy odpowiedź. Oczywiście pieniądze. Tamtejsi biznesmeni obliczyli sobie, że więcej zarobią na słabiutkich remasterach niż na pełnoprawnych remake'ach. Czemu? Bo na fali fejmu GTA i tak się sprzedadzą, a słabe oceny gry nic tu nie pomogą. GTA jest tak potężną marką, że wydawca nie musi się przejmować spadkiem zainteresowania serią, bo i tak GTA 5 wraz z online'em sprzedaje się bardzo dobrze. Jedyny sposób, aby przekonać Rockstar do stworzenia remasterów na dobrym poziomie, zainteresowanie grania w GTA 5 musi spaść dość mocno, a to się oczywiście nie stanie. Zaraz, a co dokładnie jest z tą trylogią nie tak? Niestety wszystko, choć nie do końca. Wygląd budynków, oświetlenie, modele aut, spoko spoko. A reszta jest niestety do kosza. Modele postaci wyglądają jak z plastiku oraz wyginają się w nienaturalny sposób. Dokładnie te same dźwięki oraz muzyka co w oryginale lub ich brak, na przykład podczas ładowania gry. Brak unowocześnienia jakiejkolwiek mechaniki, na przykład strzelanie w GTA San Andreas jest dokładnie takie samo jak w oryginale na PC, jeśli ktoś gra padem, oczywiście zostało dodane automatyczne celowanie. Jak i nie mógłbym zapomnieć o najważniejszej zmianie, czyli całkowicie spartaczonej optymalizacji oraz przeróżnej garści błędów. Ale wiecie, nie małej garści błędów, tylko ogromnej, przepotężnej garści błędów oraz gliczy. Cały czas na bieżąco ludzie znajdują nowe błędy i powstają z nimi przeróżne kompilacje.
Przez ich działanie można sobie pomyśleć, że Rockstar to jakaś nieudolna firma, ale wręcz przeciwnie. Studia od Rockstar Games naprawdę potrafią tworzyć gry, przecież w 2018 roku wydali świetne Red Dead Redemption 2, co pokazuje, że ludzie pracujący w tych studiach umieją tworzyć gry, ale niestety panowie z góry nie pozwalają, bo GTA 5 dalej się dobrze sprzedaje, więc nie ma powodu, aby się starać. Wiecie co? To jest po prostu smutne. Jak gigantyczny wydawca Take-Two pozwala na takie krapy? Wiadomo, że stać ich na więcej, ale po co mają się starać, jak GTA 5 sprzedaje się coraz lepiej, albo przynajmniej na tym samym poziomie. Słyszeliście, że Rockstar ma zabrać się za remaster GTA 4? Ludzie, spokojnie, myślę, że tu sytuacja przedstawia się zgoła inaczej. GTA 4 nie jest aż tak kultowe w przeciwieństwie do gier z trylogii, tym bardziej, że od premiery ma tylko same problemy. Więc uważam, że ze sprzedażą tej części nie pójdzie tak łatwo. Choć hipotetycznie można założyć, że też się sprzeda na fali fejmu GTA. Choć może nie być tak łatwo jak teraz, kiedy wszyscy się dowiedzieli, jaki naprawdę jest remaster GTA 3, Vice City oraz San Andreas. Dziękuję za uwagę.